Czy na co dzień gracie? A jeżeli gracie, to korzystacie z handheldów? Ja bardzo tak. Mimo że jestem wieloletnim fanem, a być może nawet fanatykiem handheldów, okazuje się, że na smartfonie można grać w coraz większą ilość gier. I nie, nie mam tutaj na myśli mobilki. Mam tutaj listę pełnoprawnych tytułów, które możecie zagrać na P C albo na stacjonarnych konsolach. Jestem w szoku, jak na przełomie lat technologia ruszyła do przodu, jak zaczęto skupiać się na grach na telefonach, bo jak się okazuje, gry, które aktualnie możemy odpalać na naszych smartfonach, to po prostu hiciory. Chociażby już niebawem, bo w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będziemy mieli możliwość grania na iOSie oraz Androidzie w Tomb Raidera. Tak, tego Tomb Raidera z dwa tysiące trzynastego roku, debiutującego na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i P C. Poza tym na ten moment na telefonie możemy zagrać w Company of Heroes, Hitman Blood Money, fantastyczny tytuł, Grid Autosport, Alien Isolacja, długa, specyficzna, ale bardzo dobra gra w uniwersum obcego, X COM dwa, cała kolekcja Company of Heroes, gry z serii Total War, chociażby Empire czy Napoleon. Do tego fantastyczny tytuł, który mam wrażenie, że jest trochę niedoceniany. Przeszedłem na Steam Decku i uwielbiam Prince of Persia Lost Crown, czy kolejny tytuł, chociażby Assassin's Creed Mirage. To nie wszystko. Od niedawna mamy też możliwość instalowania na naszych telefonach komórkowych Red Dead Redemption dwa, no i chociażby mamy całą serię Resident Evil. Resident Evil dwa, Resident Evil trzy, cztery, Biohazard czy Village. W życiu nie spodziewałem się, że takich czasów dożyję.